Zaczynamy walkę.
W jace niebieskiej walczy Krystian Orłowski, tak? Krystian Orłowski, a w jace białej Bolesław Sitek.
Tutaj już...
Sportowy rycerz. Bolesław walczył już w turnieju bohurtowym, także może mieć nieco mniej siły.
Dobrze, ładnie próbuję.
Aczkolwiek ten chłop jest niezniszczalny. Biega w Ironmanach, zamiast siedzieć w domu.
Tak. Bolesław jest znany właśnie z takich aktywności. Tak jak Michał wspomniał, turniej buchurtowy za nim, więc wielkie wysiłki.
Nie, ładnie próbuję.
I stanął tutaj do miecza długiego.
Wtedy kupisz wymiary do miecza długiego. Także wiesz, można już zrobić miecz.
W tym roku zaliczył również wiele turniejów
Ale ja krasa miecz też studiowałem.
10 sekund ostatnie.
halowych.
Krasa. Ten, co ostatnio mu naprawiałem. Więc wiesz.
Kierowcy wychodzisz, kraść wymiary, wiesz, to nie chodzi.
Czas!
DVG albo D... Jak to
Wiele turniejów halowych, w których starał się dostać do kadry narodowej.
Że wychodzisz tak od żony, od wymiary wchodzisz.
Akurat zaszło słoneczko, pojawiły się jakieś tam chmurki, więc troszkę lepsze warunki dla walczących.
Nie wiem, z widzenia raczej. Janek. Janek jestem? Tak. Do mieczy tarczy wychodzisz? Tak.
I za chwilę
Tarczy.
kolejne starcie.
Tak, Przemek tam. Jestem nowy. A, bo to walczyłeś teraz? Tak. Dlatego ci mówię. Na następne to mi spadło.
Zawodnicy już gotowi.
A to nisko ta góra. Odepnij.
Czas start.
O kurde, ale tutaj Super!
Minuta.
Takie no. Bez igły tego się nie przebije. Słabe rozwiązanie to jest.
Dla osób, które oglądały turniej buchurtowy, od razu pewnie zauważą różnicę, że tutaj mamy do czynienia ze stricte techniczną konkurencją, punktowaną, nabijamy punkty, ale również, jak widać, jest bardzo widowiskowa.
O, czekaj, coś. Jak się popieści.
Te uderzenia naprawdę ważą i bolą.
Żebyś nie wyciągnął
<laughs> Z drugiej strony. Czekaj,
No może zdejmij.
Tak, może tak właśnie.
Ostatnie 5 sekund.
Super.
I koniec czasu.
Wielkie brawa dla walczących.
Panią Krystianowi trzeba opłatkę. Krystian! Trzymaj.
Poczekaj, ogłoszenie wyników jest.
A, bo to koniec już.
Tak, tak.
Konsultacje sędziów. I za chwilę poznamy wynik tego starcia.
Ja podtrzymam, sorry.